Jesteśmy pielgrzymami ósmej pierwszej pielgrzymki śladami świętego Bronisława Markiewicza w stronę Przemyśla, z Pruchnika. Jestem Diana.
Jestem Klaudia.
Jestem Asia.
Jestem na pielgrzymce już siódmy raz. Powiem szczerze, że pierwszy raz był taki dość dla mnie niepewny, bo była to pierwsza pielgrzymka, ja też byłam dzieckiem jeszcze tak właściwie. Nie wiedziałam, czego się spodziewać, ale wróciłam stąd, pamiętam, niesamowicie umocniona, do tego stopnia, że wracałam tutaj po raz kolejny i kolejny, aż w sumie do dzisiaj. I to jest chyba to, czego najbardziej oczekuję, że będę mieć tutaj takie duchowe wsparcie też na cały rok.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pana z wami.
Chcemy świętować drogę. Najpierw drogę błogosławionego Bronisława, jego życia i świętości, która tutaj się zaczęła i dalej trwa. To właśnie w tym miejscu Bronisław Markiewicz został ogarnięty łaską Bożego Miłosierdzia przez sakramenty Kościoła. I chcemy świętować jego drogę, idąc razem z nim w kierunku Przemyśla, gdzie Pan Bóg obdarzył go łaską sakramentu święceń, aby jako pasterz Kościoła prowadził innych do zbawienia. Witam wszystkich gości, którzy razem z nami rozpoczną jutro pielgrzymią drogę do Przemyśla. Cieszę się z obecności młodzieży i starszych. Witam także naszych parafian, którzy w tej pielgrzymce będą brać udział i którzy ją przygotowywali.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza.
Paweł, apostoł Chrystusa Jezusa, według nakazu Boga naszego, Zbawiciela i Chrystusa Jezusa, naszej nadziei, do Tymoteusza, swego prawowitego dziecka w wierze. Łaska, miłosierdzie, pokój od Boga Ojca i Chrystusa Jezusa, naszego Pana. Dzięki składam temu, który mnie umocnił, Chrystusowi Jezusowi, naszemu Panu, że uznał mnie za godnego wiary, skoro przeznaczył do posługi sobie mnie, dawniej bluźniercę, prześladowcę i oszczercę. Dostąpiłem jednak miłosierdzia, ponieważ działałem z nieświadomością, w niewierze. A nad miarę obfita okazała się łaska naszego Pana wraz z wiarą i miłością, która jest w Chrystusie Jezusie. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu: bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, aby usunąć drzazgę z oka brata swego. Oto słowo Pańskie.
U początku naszej pielgrzymki z Pruchnika do Przemyśla Jezus daje nam swoje słowo, które słyszeliśmy w odczytanej przed chwilą Ewangelii. Mówi nam ono, abyśmy nie zatrzymywali się nad błędami naszego bliźniego. To jest właśnie belka, a grzechy bliźniego są drzazgą.
Dobry nauczyciel i wychowawca znacznie bardziej zwraca uwagę na swoje słabe punkty niż na błędy swojego ucznia i wychowanka. Równocześnie kocha tych, wśród których żyje i pracuje. Krótko mówiąc, jest bardzo radosny i kochający. Takim przykładem jest dla nas błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz, tutejszy rodak. Takim przykładem jest dla nas czcigodna sługa Boża Matka Anna Kaworek. Chcę wspomnieć o niej dzisiaj w sposób szczególny. A dlaczego? Otóż 15 stycznia bieżącego roku Watykańska Kongregacja do Spraw Kanonizacyjnych z upoważnienia Ojca Świętego Franciszka ogłosiła dekret o heroiczności cnót Matki Anny. Co to znaczy dla nas? Myślę, że najwięcej dla sióstr Michalitek, ale dla nas również. Znaczy, że ta dzielna kobieta, współzałożycielka i pierwsza przełożona generalna Zgromadzenia Sióstr Świętego Michała Archanioła, żyła wiarą, nadzieją i miłością w sposób nadprzyrodzony, można rzec bohaterski. Jest to również kolejny etap na drodze do jej beatyfikacji. Przy boku księdza Markiewicza, który na wzór świętego Jana Bosko tworzył w miejscu piastowym ośrodki wychowawcze, trwała na służbie Bogu i ubogim dzieciom. Wraz z innymi siostrami złożyła najpierw prywatne śluby na ręce ojca założyciela i została wybrana na przełożoną. Funkcję pasterską wobec wspólnoty pełniła już do końca swojego życia. W 1912 roku umiera ksiądz Bronisław Markiewicz i cały ciężar tworzenia żeńskiej rodziny zakonnej, budowy klasztoru, którą siostry rozpoczęły jeszcze przed I wojną światową, oraz prowadzenie dzieła wychowawczego dziewcząt spadł właśnie na jej barki. Cóż takiego dokonała? Czym przyciąga ta prosta, cicha, ofiarna kobieta, która w krzyżu znalazła swoją drogę, a w Komunii Świętej siłę do przetrwania życiowych burz i kryzysów? Co sprawia, że dziś do jej krypty przychodzą biskupi, kapłani, osoby konsekrowane, młodzi i dzieci, chorzy i obarczeni krzyżem, matki i żony, małżeństwa bezdzietne i modlą się za jej przyczyną?
Być może wyczuwają, że czcigodna sługa Boża nie przestała być matką, że rozumie, co znaczy troska o dzieci, zwłaszcza takie, które gubią wiarę we współczesnym świecie, a nie radzą sobie z wieloma trudnościami, wybierają bardzo niebezpieczne ucieczki. Przychodzą tu ludzie z kołatami, życiem i młodzi rozeznający swoją życiową drogę. Przychodzą także utrudzeni pielgrzymi michalickich trzeźwościowych pielgrzymek z Warszawy do Miejsca Piastowego i wykształceni lekarze szukają u niej pomocy. Klękają przy jej sarkofagu jej duchowe córki i nasłuchują, co ma im do powiedzenia pierwsza przełożona generalna, która po wszystkie pokolenia pozostanie dla nich matką. Drodzy pielgrzymi, Kościół jest nowym ludem Bożym, który pielgrzymuje po drogach ku Jezusowi, do wieczności. Ale przecież On sam idzie także pośród nas. Wyjaśnia nam Pisma i łamie dla nas chleb. Dziś chce nam przypomnieć, że w tym pielgrzymowaniu jesteśmy za siebie nawzajem odpowiedzialni. Ta odpowiedzialność domaga się od nas ciągłej korekty spojrzenia, aby nie patrzeć na innych z góry, aby nie uprzedzać się do siebie nawzajem. Nie wolno zapomnieć, że w drodze najbardziej przeszkadzają własne słabości, nie zaś te, które widać u innych. Dlatego prośmy dziś Jezusa przez ręce i serca błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza i czcigodnej sługi Bożej Matki Anny Kaworek, aby pomogli nam spojrzeć na nasze życie w świetle wiary, byśmy nie lekceważyli własnych błędów, zauważając je tylko u innych, a nade wszystko, byśmy patrzyli na naszych braci i siostry oczami Boga, czyli z miłością.
Módlmy się za Ojca Świętego Franciszka, aby umocniony modlitwą całego Kościoła prowadził wiernych drogą zbawienia. Ciebie prosimy. Módlmy się za dzieci i młodzież, aby cieszyli się miłością, mądrym wychowaniem i świadectwem wiary ze strony najbliższych oraz o dar nowych i świętych powołań do służby w kapłaństwie i życiu zakonnym. Ciebie prosimy. Módlmy się za organizatorów i uczestników ósmej pieszej pielgrzymki dziękczynnej oraz za parafian, którzy otworzyli drzwi serc swoich i domów dla pielgrzymów, aby dobry Bóg obdarzył ich obfitym błogosławieństwem i potrzebnymi łaskami. Ciebie prosimy.
Módlmy się o kanonizację błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza i beatyfikację czcigodnej służebnicy Bożej Matki Anny oraz za wszystkich polecających się naszej modlitwie przez ich wstawiennictwo. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas tu obecnych, abyśmy wpatrzeni w cichą, pokorną i gorliwą służbę błogosławionego Ojca Markiewicza wzrastali w miłowaniu Boga i bliźniego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, uciekamy się do Ciebie z naszymi potrzebami, głęboko wierząc, że pochylisz się nad nimi i obdarzysz nas wszelkim błogosławieństwem przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Boże w Trójcy Jedyny,
uwielbiamy Cię za dar Twojej pokornej służebnicy, Matki Anny Gaworek, której serce rozmiłowane w Tobie rozpaliłeś ogniem miłości do dziecka biednego i wszystkich potrzebujących oraz dałeś jej moc wiernego trwania pośród przeciwności. Racz ukazać przez nią potęgę Twojej dobroci i miłości i obdarzyć ją chwałą ołtarzy. Przez jej wstawiennictwo udziel nam łaski, o którą prosimy Cię z ufnością, przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Wszystko małe, różne niskie i mizerne, wobec dobra, wobec skarbu, tak jak niebo. Świecie Boży, wołaj na mnie, bym go chwalił. Każdy czyn mój Bogu niechaj się dokona. Nigdy nie chcę szukać swojej tylko chwały. Wszystko marność, prócz chwalenia mego Boga.
Ojcze Bronisławie,
nasz błogosławiony, miejscu Piastowy, niech już biją dzwony, niebiosa niech głoszą cześć i dziękczynienie Bogu naszemu, hołd i uwielbienie. A ziemia cała zmieni któż jak Bóg, któż jak Bóg i nic nad Boga.
Teraz nastąpi złożenie kwiatów przy pomniku błogosławionego Bronisława Markiewicza. Panie Boże, dziękujemy Ci za osobę błogosławionego Bronisława Markiewicza. Dziękujemy Ci za dzieło jego życia, za jego postawę. Dziękujemy Ci za jego wstawiennictwo.
Dziękujemy za to, że my również na swój sposób możemy brać udział w tych dziełach, które rozpoczął błogosławiony Bronisław. Błogosław, Panie Boże, naszym zgromadzeniom, aby nie brakowało pracowników w winnicy pańskiej, aby nie brakowało tych, którzy bezpośrednio posługują najmłodszym, dzieciom i młodzieży, którzy wychowują i edukują. Prosimy Cię, Panie Boże, o kanonizację błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza. Wszechmogący wieczny Boże, który czynisz ludzi narzędziem Twej niewyczerpanej dobroci, pokornie Cię prosimy o kanonizację Twojego sługi, błogosławionego Bronisława Kapłana, za jego troskę o zbawienie bliźnich, a zwłaszcza dzieci opuszczonych. Udziel nam za jego wstawiennictwem łaski, o którą niegodni Cię prosimy. Amen.
Przez Twoje ręce, Ojcze Bronisławie, dziękujemy za każdego brata Michalitę, kapłana Michalitę, za każdą siostrę Michalitkę. Dziękujemy za nasze zgromadzenia, które założyłeś i przyzywając Twojego wstawiennictwa, wstawiennictwa naszego patrona, świętego Michała Archanioła, prosimy o dar nowych powołań, również z tej parafii. Prosimy o odwagę i miłość dla ludzi młodych, którzy słyszą głos Pana w swoim sercu, aby z odwagą i z ufnością poszli za głosem Pana. Święty Michale Archaniele,
wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
Błogosławiony Ojcze Bronisławie,
módl się za nami.
Czcigodna służebnico Boża Matko Anno,
przyczyń się za nami.
O Michale Archaniele,
w uwielbieniu Boga trwasz,
pomóż zwalczyć nam szatana, pomóż nam przy Bogu trwać.
Pomóż zwalczyć nam szatana, pomóż nam Przy boku nas.
Błogosławiony Ojcze Bronisławie,
Módl się za nami.
czcigodna służebnico Boża Matko Anno, przyczyń się za nami.
Przyczyń się za nami.
Jestem na pielgrzymce już po raz czwarty. Jestem tutaj, ponieważ czuję, że to mnie umacnia duchowo i dzięki temu fajnie mogę zacząć rok szkolny oraz rok oazowy, rozpoczynając go z ludźmi, których znam, których lubię i z którymi lubię przebywać.
Chciałyśmy bardzo serdecznie zaprosić wszystkich chętnych do udziału w naszej pielgrzymce, ponieważ wydaje mi się, że bardzo, bardzo warto wziąć w niej udział, z tego względu, iż jest bardzo fajna atmosfera, ludzie są bardzo weseli, otwarci. Ponadto można bardzo dużo skorzystać duchowo na tej pielgrzymce. I myślę, że też zapoznać się z postaciami czy to księdza Bronisława Markiewicza, czy matki Anny Kaworek, które są na pewno przykładami w dzisiejszym świecie.
Drodzy bracia i siostry, rozpoczynając tę pielgrzymkę, przypomnijmy sobie, z jakich powodów to czynimy. Miejsca święte, które pragniemy nawiedzić, świadczą o pobożności ludu Bożego. Często udajemy się tam, aby Bóg swoją łaską umocnił nasze życie chrześcijańskie i dodał nam zapału do pełnienia dzieł miłości. Możemy też coś zaofiarować wiernym, którzy w tych miejscach stale przebywają. Przykład naszej wiary, nadziei i miłości. W ten sposób wszyscy, stali mieszkańcy i pielgrzymi, możemy się wzajemnie budować i ubogacać. Posłuchajcie teraz słów świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Jak długo pozostajemy w ciele, jesteśmy pielgrzymami z daleka od Pana, albowiem według wiary, a nie dzięki widzeniu postępujemy. Mamy jednak nadzieję i chcielibyśmy raczej opuścić nasze ciało i stanąć w obliczu Pana. Dlatego też staramy się Jemu podobać, czy to gdy z Nim, czy z dala od Niego jesteśmy. Wszyscy bowiem musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusa, aby każdy otrzymał zapłatę za uczynki dokonane w ciele, złe lub dobre.
Z ufnością wzywajmy Boga, który jest początkiem i kresem naszego ludzkiego pielgrzymowania, wołając: bądź z nami, Panie, na naszych drogach. Bądź z nami,
Panie, na naszych drogach.
Ojcze Święty, Ty niegdyś byłeś wodzem i drogą swojego ludu pielgrzymującego przez pustynię. Otaczaj nas opieką w czasie pielgrzymki, którą rozpoczynamy, abyśmy pokonali wszelkie niebezpieczeństwa i szczęśliwie powrócili do domów. Bądź z nami, Panie, na naszych drogach. Ty nam dałeś swojego jednorodzonego Syna jako drogę, którą możemy dojść do Ciebie. Spraw, abyśmy wiernie szli za Nim i wytrwali do końca.
Bądź z nami, Panie, na naszych drogach.
Ty nam dałeś Najświętszą Maryję Pannę jako wzór do naśladowania Chrystusa. Spraw, abyśmy w nią wpatrzeni postępowali drogą nowego życia.
Bądź z nami, Panie, na naszych drogach.
Ty przez Ducha Świętego prowadziłeś do siebie swój Kościół prowadzisz do siebie swój Kościół pielgrzymujący na ziemi. Dozwól, abyśmy szukali Cię ponad wszystko i kroczyli drogą Twoich przykazań.
Bądź z nami, Panie, na naszych drogach.
Ty nas wzywasz do siebie ścieżkami sprawiedliwości i pokoju. Spraw, abyśmy mogli Cię kiedyś oglądać w wiekuistej Ojczyźnie.
Bądź z nami, Panie, na naszych drogach.
Wszechmogący Boże, Ty miłującym Ciebie zawsze okazujesz miłosierdzie i w żadnej krainie nie jesteś daleko od tych, którzy Cię szukają. Bądź ze swoimi sługami, którzy rozpoczynają pielgrzymkę, i kieruj ich drogą zgodnie z Twoją wolą. Osłaniaj ich za dnia zbawienną opieką, a nocą oświecaj blaskiem swojej łaski, aby pokrzepieni Twoją obecnością szczęśliwie dotarli do celu swej pielgrzymki. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Niech Bóg kieruje naszą drogą i pomyślnie doprowadzi nas do zbawienia.
Amen.
Niech Bóg będzie z nami i towarzyszy nam na wszystkich drogach.
Amen.
Niech Bóg sprawi, abyśmy szczęśliwie ukończyli pielgrzymkę, którą dzisiaj z nadzieją rozpoczynamy.
Amen.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Ojca ubogich nie chciał.
Na następny rok serdecznie zapraszamy, warto jest przyjść, prawda?
Oczywiście, zdecydowanie warto.
Szczególnie jeżeli potrzebujesz duchowego wsparcia, fajnych ludzi wokół siebie.
Ponadto dajemy też jakby też świadectwo żywej wiary w tych czasach tak bardzo potrzebne.
I później możemy głosić również o tej pielgrzymce w naszych środowiskach.
Więc serdecznie Cię zapraszamy, jeżeli jesteś jednym z nas.